Ten. Jakby za ten i ten. Sprawdzimy po kolei.
O, idziemy za ten.
Co?
Ja idziemy za ten.
Najpierw idziemy za ten. Dobra, Maciek. Maciek! Daj rowerek, to ja pojadę ten, poszukać jej po osiedlu. Widzowie, no zaraz będziemy. Franuś szuka z nami. Ja rowerek.
No ja.
Daj rowerek, ja jadę szukać. Schowałem do nerki póki co. A wy zostajecie pod tym garażem Rozmano i ja jadę szukać, okej?
A
Jak ją
A jak już będziesz mówiła i widział, to co?
To wrócę razem z nią tutaj.
To zadzwonisz do mnie.
Dobra, to lecę i szukać. Tak. Do ciebie też zadzwonię i powiem, gdzie jesteśmy, okej? Dobra, to zaraz będę. Pa, będę. Siema. Bawimy się w chowanego po osiedlu. Basia!
Basia! Znalazłem cię już, bawimy się w chowanego. Bawimy się w chowanego, więc cię znalazłem. Znalazłem ją! Co? Rozdzieliliśmy się, a ty uciekłaś, a ja tu podjechałem. Ja cię szukałem, co nie? Bo my wiedzieliśmy, że tu pobiegasz, a my już przyjechaliśmy całe osiedla. Żeby cię szukać.
W większości. Ja siedziałem za tamtym krzakiem.
Za tamtym krzakiem, za tamtym krzakiem. Dobra, dobra, jedziemy na rurę.
A później ciągle powiedziała.
Na rurę jedziemy. Dobra, jedziemy na rurę. Dobra, chodź Basia, dobra, Basia, chodź na rurę.
Nie wiem.
Kto się bawi w chowanego? Co? No? Co? Nie, bo po bloku to nie ma sensu, bo niektórzy nie mogą wejść.
Co?
Bo nie, bo to nie ma sensu, bo niektórzy nie mogą wejść. Bawicie się?
Ale ja mówię, że w jednym bloku. Na przykład, no tak, ale mały przestrzenia, a ja grałem z Norbertem, znaczy nie obrażam, ja się bawię, ale ja grałem z Norbertem, znaczy najlepsze chowane, jak ktoś po osiedlu, jak nie masz to drugą połowę, to z żabki do boiska, o to jest tak.
Ale bawicie się? To potem. Ale to jest poza osiedlem. Żabka jest poza osiedlem.
No mówię, że tak do żabki, w tym to jest przestrzeni.
Dobra, ale bawicie się?
No dobra. Zamek swój gra.
No bo przestałem to nagrywać.
No, ale trzeba hulajnogi teraz.
Tak. Nie, bo jeszcze miejsce.
No hulajnogami na jest trudno. Chyba, że gramy jakiegoś berka.
No to... Nie.
Berka chowanego.